Halo, halo, witam serdecznie w odcinku, w którym jeśli wyjdę na minus ze skrzynki, będę musiał na siebie coś nałożyć. Oczywiście w idealnym świecie na koniec tego odcinka zobaczycie, że ja dalej będę w tej samej koszulce. A i słuchajcie, ostatnio był konkurs na fajną koskę. Tutaj macie właśnie zwycięzcę, jak wysyłam tą kosę. Jest to Majchlowca bodajże, więc gratulacje. Ale dzisiaj pomyślałem sobie, że z racji tego, że ostatnio dodaliście sporo komentarzy, dzisiaj będą do wygrania dwa konkursy. Znaczy nie, konkurs będzie jeden, ale dwa skiny. Ostatnio była koska za jakieś 850 zł, więc dzisiaj, słuchajcie, do wygrania nóż Paracord za ponad 900 i drugi skin to będzie AWP Neonori, bodajże $30, coś takiego kosztuje. Jedyne co trzeba zrobić, aby wziąć udział, to wystarczy, że klikniesz sobie w link w opisie albo tutaj uzupełnij i wpiszesz kod Mateo. To jest pierwsza sprawa, a druga to żebyś napisał w komentarzu: chcę skina, chcę kosę, Mateo kocham cię, dlatego daj mi kosę, Mateo nie mam co jeść, dlatego daj mi kosę. No i to w sumie tyle. Znaczy w sumie jak wpiszesz kod Mateo, to i tak dostaniesz 70 centów na start, na zabawę. Możesz za to otworzyć, z tego co liczyłem ostatnio, 8 skrzynek różnych. Plus 10% więcej do tego, co sam wpłacisz, więc to jest, myślę, że fajna zabawa. Znaczy właśnie, zabawa, słowo klucz. Strona jest dla osób pełnoletnich, wiadomo o co chodzi. I słuchajcie, dzisiaj tak wyjątkowo, no nie chcę od razu zakładać na siebie koszulki, więc zacznę jakąś grubą bitewką. Dobra, <laughs> trochę mnie poniosło. Bitwa kosztuje $672. Dlaczego ja to w ogóle, słuchajcie, zrobiłem? Po pierwsze, chciałem zacząć na grubo, a po drugie chciałbym przebić barierę 1200 dolarów w balansie. Nigdy nie miałem więcej i myślę, że gdybyśmy jakimś cudem to wygrali, chociaż nie dość, że to jest na 4 graczy, jest to droga bitwa, dużo skrzynek, no to byśmy mieli naprawdę fajny budżet, aby być może nawet wypłacić kolejne skiny do nagrody, bo wcale nie musi być przecież jeden skin pocieszenia i tak dalej. No i możemy się w ogóle mówić tak, wow, kosa. Ja tak patrzę, że ja tutaj w ogóle robię tych ludzi. Tu nie ma może jeszcze co oceniać, ale kurde, trzymajcie proszę kciuki, bo fakt, że to jest dopiero połowa bitwy, ale ja naprawdę jestem bardzo do przodu i jest szansa, że ja to znowu zdobędę. Jak wygram tą bitwę, słuchajcie, to nawet jak nie chcesz skina, zostaw proszę suba i łapkę w górę, dobra? Uwaga, uwaga, no dobra, tutaj Hyperbestia. Tak naprawdę to może nawet lepiej, gdyby teraz boty trafiały lepsze skiny, to może też więcej dla mnie pójdzie. Jeszcze dwie skrzynki oprócz tej. Zobaczmy, kurde, naprawdę jest szansa, żebym ja to wygrał, nie? I tu nawet nie będzie mowy o 1200 czy 500 dolarach, to że tu będzie więcej. Ja nie mogę, proszę, żeby oni tutaj nic dziwnego jakiegoś nie trafili. 2366 dolarów. No słuchajcie, czy ja mogłem w ogóle lepiej zacząć ten odcinek? Słuchajcie, sprzedaję to wszystko, łącznie mamy 2,5 kafle, ja nie mogę. Także dobra, słuchajcie, chyba, no nie zakładam póki co koszulki, to jest fajne. Mamy evencik. Od tego myślę, że zaczniemy, jako otwieranie skrzynek. Tutaj możemy mieć bonusowego skina ze skrzynek, a ten event się niedługo kończy. Być może jak ty to oglądasz, to już się kończy, więc zobaczmy, co tak naprawdę najbardziej oddaje. I powiem wam teraz o mojej taktyce. Trochę pogadam, ale myślę, że to jest warte uwagi. Słuchajcie, bo ja zauważyłem, że dużo bardziej opłaca się otwierać kilka skrzynek naraz niż jedną. Już wam mówię, słuchajcie, o co chodzi. Otwierając jedną skrzynkę jest szansa, że po prostu będziesz na minus i kropka. Ale otwierając na przykład 4 skrzynki jest szansa, że jeden skin zwróci ci wszystkie skrzynki, nie? Jest taka szansa i czy ja właśnie mam iść tutaj po koszulkę już pierwszą, tak? 80 dolarów.
No w tym wypadku byłby to na przykład taki Deagle, tylko by tutaj by musiały być jeszcze droższe skiny. Zaczynamy. Tylko mam nadzieję ogólnie, że nikt w trakcie nagrania mi nie wejdzie do pokoju, na przykład mama albo tata. Chciałbym chociaż pozory sprawiać normalnego gościa. Otworzę jeszcze raz dwie skrzynki. Powiedziałem teorię, że lepiej otwierać kilka, trzeba ją obronić. Są tańsze te skrzynki, no bo tylko 3 otworzyłem. 150 dolarów? Chwila. To jesteśmy na plusie. A już tak patrzyłem na te skiny, już wzdychałem. Ty, fajnie. Dobra, słuchajcie. 10 skrzyneczek. No jest spora szansa, że przynajmniej jeden skin będzie ultra dobry. Ale no 450 dolarów to też nie jest to tamto. Dobra, trzymajcie, słuchajcie, kciuki. Aż tu musiało dłużej zamielić. No oby coś fajnego poleciało. Mamy uspa, mamy kosę w ogóle, okej. I mamy też... A nie, to chyba nie była AWP, ale czy to będzie aż tyle? Jest, jesteśmy w ogóle na plusie. Jesteśmy ogólnie 100 zł na plusie, około 80, no, w przeliczniku na złotówki. Ej, bardzo fajnie. I mamy w ogóle jeszcze te tokeny. Aż mnie kusi, żeby znowu otworzyć. Wiecie co, ja zawsze to powtarzam, jak jesteś na plusie, wypłacaj i baw się. Nikt nie wygrywa w nieskończoność, więc lepiej cieszyć się z tego, że jesteś 10 dolarów na plusie, niż liczyć na zysk 1000, nie? Bo trzeba grać z głową. Z takim budżetem, słuchajcie, no ja mogę tutaj robić naprawdę porąbane rzeczy. No nie wiem, czy to jest dobra skrzynka, tak szczerze. Jakby nam na przykład poleciało 5 Tiger Tutów, no to byłbym w plecy, nie? Szczerze mówiąc. Dobra, otwórzmy. Ja nie mogę, ja nie dowierzam w to, co się właśnie stało. I na początku tego filmu, i teraz. I co? I widzę, że Tiger Tuty się sypią, ale chyba nie tylko. Jakiś Huntsman, Shadow Daggery i niestety. No ładne skiny, nie ma co mówić, ale no nam brakuje, no. Ajajajajaj. Po koszulkę lecę ja. Amerykańscy naukowcy ostatnio udowodnili, że jak nałożysz 3 koszulki naraz na siebie, 3 t-shirty, to masz słabszy humor, minus 16%. O, wiem co teraz robię, słuchajcie. Ja generalnie uwielbiam skrzyneczki typu AK-47 case, AWP case, M4 case. Otwórzmy takich 10 i pójdźmy na kontrakt. Ostatnio w ogóle tak, w pierwszym odcinku robiliśmy łatwy kontrakt, no taki najprostszy, najmniejsze ryzyko. Potem był średni, dzisiaj spróbujemy ten najtrudniejszy zrobić. To pewnie będzie największy rozstaw tego wszystkiego. No nie, no przy takiej skrzynce znowu lecę po koszulkę. Teraz wziąłem taką węższą koszulkę, żeby mi trochę tutaj wszystko ścisnęła, to potem może będzie łatwiej te następne zakładać. Dobra, lecimy na kontrakt, czyli generalnie wam pokażę, jak to jest, bo to jest mega ciekawe ogólnie. Takie o skiny niech będzie. I patrzcie, na łatwym wrzuciłem 173 dolary i mogę wygrać coś od 138 do 208, nie? Czyli ten przedział jest taki o, bezpieczny, średni, no tutaj jest mniej tutaj, ale więcej tutaj, nie? A w trudnym, no to tutaj w ogóle razy 10 możemy coś wygrać, nie? I co? No podpisujemy, zobaczymy, co z tego będzie. Oby nie 8, no bo to nie zdzierżył 77, no czyli też nie jest najlepiej. No jesteśmy na minus. Dobra, kolejna koszulka to Tommy. Przepraszam cię, Tommy, że tutaj będziesz na tych biedakach leżał, ale jesteś szeroką koszulką, więc Założę cię. Ej, powiem wam, że ta koszulka jest tak szeroka, że nawet nie poczułem nic, żadnej zmiany. Dobra, wracamy do skrzynek, bo musimy zrobić dwie rzeczy. Pierwsza to zdobyć jeszcze jednego skina na konkurs, a druga to żeby znaleźć sobie taką naprawdę fartowną skrzyneczkę, która będzie nam często oddawała. Wcześniej jak sobie grałem też poza odcinkiem, to skrzyneczką była ta albo ta. Właśnie, może otworzymy sobie cztery takie, 180 dolarów. No, mam nadzieję, że tutaj chociaż właśnie będzie jeden skin, który nam nadrobi wszystkie pozostałe, które będą na minus. O, to chyba będzie drogie, tak coś mi się wydaje. 230 dolarów, okej. To sobie na pewno zostawimy. 230 dolarów było, a skrzynka 180. O kurde, czyli 50 dolarów na plusie, czyli my byliśmy jakieś 200 ponad złotych na plusie. Jeszcze raz otworzę 4 sztuki. Bo tak jak mówiłem właśnie, te skrzyneczki z eventu, nie dość, że tutaj nam się nalicza dodatkowy bonus, to one mi rzeczywiście poza odcinkiem oddawały. No ale to wiecie, też na to nie ma reguły, nie? Ciężko tak powiedzieć. No i widzicie, i idę po koszulkę i tyle, no i cześć. A mogłem się uczyć, słuchajcie. Teraz byłbym kimś. O właśnie, w 2020 roku jeszcze się uczyłem. Wtedy myślałem, że będę szanowanym człowiekiem. Dobra, pójdźmy teraz na bitewki. Oj, dzisiaj mam farta w bitewkach, znaczy miałem i właśnie oby mi się też szczęście już nie zmarnowało. Kurde, w końcu mnie stać na takie bitwy na przykład po 1000 dolarów, ale chyba nie chciałbym tak ryzykować, nie? Bo to jest właśnie też minus, że nagle coś się udało na początku odcinka dużego i teraz mi się wydaje, że wow, tu mogę za tyle, za tyle. Nie, trzeba dalej grać przecież z głową. Ta zasada dalej obowiązuje. Ja stworzę swoją bitwę jeszcze raz. 3 niech będą trochę tańsze, 3 z wyższej półki i 3 z o wiele wyższej półki. 726 dolarów, czyli jeszcze więcej w sumie niż w pierwszej bitwie, nie? To jest w ogóle ciekawe. I ja chyba teraz dam w ogóle z botami i sobie dam na dwóch graczy. Nie wiem w sumie czy na dwóch... No tak, na dwóch graczy raczej powinno być bezpieczniej, tak? Niż na czterech. No i dobra, zobaczmy, zobaczmy. Pierwsza skrzyneczka, w ogóle kosy poleciały. I mi się wydaje, że my oboje jesteśmy z tej skrzynki na plus. No póki co to wiecie, niby ja mam jakąś przewagę, oby to było drogie. Ło, ale go odsadziłem. Fajnie go odsadziłem, no co? Oj, o ta kosa w ogóle jest do wygrania, jak widzicie, 210 dolarów. Nie wiem, czy to jest ten sam stan, ale no ona właśnie kosztuje około tysiaka, nie? Kurde, niebezpiecznie jest blisko. Oby jakby tak to teraz zostało, bo on dropi fajne skiny, więc nawet jeśli miałbym, wiesz, różnicę powiedzmy kilku dolarów, no to te wszystkie skiny idą do mnie, nie? Co tutaj? Uuu, teraz dla niego. Uuu, bardzo się niebezpiecznie zbliżamy, bardzo niebezpiecznie i chyba już tracę przewagę. Ojeju, jak ja w ogóle straciłem przewagę bardzo. Ja nie mogę. No teraz niby coś tam się odbiłem, no proszę. To musiało mi coś... Nie, nie ma opcji. O nie, wygrałem to? Nie, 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 on to wygrał. Ja nie mogę, bo już tak zobaczyłem, że ten ostatni skin był dobry. Dobra, no ale dostaliśmy zwrot gotówki. Generalnie pamiętajcie, że nigdy nie wyjdziecie jakby z niczym, nie? Przy każdej przegranej bitewce dostajecie tak zwany zwrot gotówki, to jest taka waluta i ja mam w ogóle tego 8 koła, no ale tak, przy takich bitewkach. No i możemy sobie tutaj na przykład też jakąś skrzyneczkę otworzyć. Przyspieszyć spacją na przykład i zobaczymy, co będzie. Mamy bonusowego skina za 7 dolarów, czyli to jest jakieś ile? 40 zł. Dobra, lecimy jeszcze raz na bitewkę, słuchajcie. Dobra, teraz taktyka jest taka, że damy, w ogóle tu zobaczyłem, że Pago jest.
Pierdolona! Co jest kur...
Damy 4 takie tańsze skrzyneczki i dajmy dwie bardzo mocne. Trochę tańsza bitwa, ale dalej bardzo droga. Pamiętajcie, że to jest waluta w dolarach. Tylko tym razem 4 graczy. Zagrajmy sobie, słuchajcie, z botami, bo tutaj patrzę, że wolno ludzie dochodzą generalnie do takich, no nic dziwnego, bo to droga bitwa, nie? W tym momencie mamy ile? 6 skrzynek, okej, i 4 graczy. Serio, kosa? I to za 200 dolarów? No ale dobra. Ale to w ogóle z tej najtańszej skrzynki to poleciało. A nie, bo tutaj patrzę, że na odwrót to się losuje, dobra. Czyli to, co ja dodałem jako ostatnie, to się losuje chyba jako pierwsze skrzynki. Bo tak patrzę, niemożliwe, żeby ze skrzynki za 14 dolarów poleciało coś za 200. No i co? No ta przewaga jeszcze jest szansa, żeby to dogonić tak naprawdę. Chociaż tu są, a nie, no w sumie tu są już te, jak widzicie, najtańsze skrzynki. To mi tu coś w ogóle za niecałego dolara dropi. No i kurczaki pieczone. Dobra, wiecie co? Mam oczywiście zwrot gotówki, spory dostałem, 5,5 kafla. Spróbujmy, słuchajcie, coś wypłacić. Dobra, wypłacę po prostu taką M4A1S. Różowy skin, uważam, że spoko. O, jest, sukces. Przy okazji wam pokazałem, jak wypłacić skina. Może też być sytuacja, że chwilowo waszego skina nie będzie, więc od razu wam się przedstawi taki exchanger, że natychmiastowo możecie zamienić swojego skina na podobnego, nie? Albo poczekać po prostu 30 minut. Tak czasem też się zdarza, ale mój skin akurat w tym wypadku no był od razu, tak jak większość skinów, nie? Ej, w ogóle zaraz, zaraz, zaraz. Przecież ja przegrywałem bitwy i nie zakładałem koszulek. Dopiero teraz sobie przypomniałem. Tylko ile ja tych bitew przegrałem? Chyba dwie. Co nie? W ogóle jakoś mi to wyleciało z głowy, słuchajcie. No wydaje mi się, że dwie. Ja nie mogę. Dobrze, że sobie przypomniałem, bo to by było jakiś, nie wiem, mózg mi się zawiesił nagle.
Ojeju. Ej, w ogóle ciekawe, czy wyglądam jak taki napakowany trochę.
To by chyba mi zrobili jakieś testy, nie?
Dobra, słuchajcie, mamy. Potwierdzamy. I mamy, słuchajcie, pogromcę. Czyli co, podsumowując, główna nagroda to około tysiaczka, to kosztuje, tak jak widzieliście, 210 dolarów bodajże. Trzeba wpisać po prostu kod Mateo na Hellcase'ie. Przy okazji też dostaniesz bonusy. W dodatku ta wupka i jeszcze taki skin. Dzięki wielkie za dotrzymanie mi towarzystwa do końca. Ja idę to z siebie ściągnąć. Do zobaczenia i na razie.